Zespół Szkół Ogólnokształcących w Mogielnicy odwiedziła niedawno młoda pisarka, absolwentka miejscowego liceum Monika Kamińska. Autorka mądrych, pouczających i pełnych ciepła historii dla dzieci przeprowadziła kilka spotkań z uczniami placówki w różnych przedziałach wiekowych. Opowiedziała o swoich literackich doświadczeniach oraz bohaterach książek, włączając małych słuchaczy do rozmowy i wspólnej zabawy.
Z panią Moniką Kamińską. Pani Monika jest naszą uczennicą, skończyła naszą, naszą szkołę, także to jest dla nas ogromny zaszczyt. Pani jest pisarką, pani pisze książki, między innymi dla Was. Cieszę się, że widzę w Waszych rączkach te książki. Proszę podnieść do góry te książeczki. O, super. Na pewno pani Wam jeszcze opowie o innych książkach. Ja mam nadzieję, że to będzie cudowna lektura w czasie tej świątecznej przerwy. Takie spotkania z autorami książek zdarzają się, ale są rzadkością. Także bardzo Was proszę, doceńcie tą chwilę, moi drodzy. Spotkało Was coś naprawdę wyjątkowego. Potraktujcie to jako jeden z prezentów na Boże Narodzenie, że coś tak wyjątkowego jak spotkanie z człowiekiem, który napisał, stworzył książkę, Wam się przydarzyło. Życzę i Pani, i Wam owocnego spotkania, żebyście wszyscy wyszli naprawdę tacy szczęśliwi z tego, że i, i pewni, że taka dobra chwila Was spotkała. Pani gratuluję i czekamy na następne książki, no i oczywiście czekamy na następne spotkania.
Dziękuję bardzo.
Proszę nie, nie zapominać o swojej szkole.
Bardzo chętnie. Bardzo chętnie. O czym ta książka jest?
O nadprzyrodzonym świecie za
O jakimś świecie takim nadprzyrodzonym za zamkniętymi drzwiami. Brawo. O czym jeszcze ona może być? Że kogoś można przestraszyć, bo wiecie, tak ono wygląda się takie pajęczyny, tu jest ciemno dookoła, to może być coś strasznego. Co jeszcze powiem? Tak, o różnych przygodach strasznych i oni, że oni, że wchodzą za te drzwi te dzieci. Tutaj w tej książce są aż dwie osoby, które opowiadają tą samą historię. Jest właśnie ten gryzik i jest ten chłopiec. I każdy z nich opowiada tą historię na swój sposób, tak jak on to widzi. I na przykład każdy z nich, i chłopiec, i gryzik, myślą, że ten drugi to jest w ogóle jakimś strasznym stworem i się boją siebie na początku. Wiecie?
Jak pani przyszło do głowy taki zawód pisarski?
E, Jak mi przyszedł do głowy taki zawód, wiesz co, ja zawsze lubiłam pisać i zawsze lubiłam wymyślać jakieś historie. Nawet kiedyś napisałam taką, jak miałam chyba siedem lat, napisałam książkę, tak sobie napisałam historyjkę i sama zrobiłam ilustrację i zrobiłam taki cały zeszyt, powiedziałam, że to jest moja pierwsza e, książka. E, I zawsze chciałam to robić, ale ba- przez bardzo długi czas nie wierzyłam, że to jest taki prawdziwy zawód, że można to tak naprawdę e, robić i to może być czyjąś taką pracą prawdziwą. Ale w końcu z czasem mi to zaczęło wychodzić i okazało się, że tak. Więc po prostu lubiłam zawsze pisać i, i wymyślać różne historie. Jak wymyślam wszystkie historie? E, wiesz, czasami jak ja piszę książkę, to ja w trakcie pisania nie wiem, o czym ona będzie do końca. Ja jak wymyślam historię, to bardzo często mam tylko jakiś taki ogólny pomysł, na przykład, że chciałabym, żeby ona mówiła o jakiejś konkretnej rzeczy, albo na przykład chciałabym, e, wiem jaki ma być bohater, o kim ma być ta książka, ale nie wiem o czym. I ja bardzo te książki wymyślam w trakcie pisania. Wiesz, jak piszę, to ja czasami jeszcze nie wiem, jak ta książka się skończy i ja dopiero w trakcie pisania e, wymyślam, co będzie dalej e, i czasami o czym ta książka będzie, albo co się w niej wydarzy, więc to najczęściej właśnie jest tak, że w trakcie pisania dopiero ta historia się tworzy i wymyśla. Jaka jest moja pierwsza książka? Wiecie, to jest pytanie takie podchwytliwe trochę, bo inna była pierwsza napisana, a inna była pierwsza wydana. Wiecie, pierwsza książka dla dzieci, którą w ogóle napisałam, może ją zaraz tu znajdę, to była ta, Niedźwiadek szuka przyjaciół. To była pierwsza książka dla dzieci, jaką napisałam. Ale e, wiecie, ja na początku chciałam ją wydać i jej nikt nie chciał. I ona dopiero została wydana po chyba trzech czy, czy czterech latach od napisania. A pierwsza książka, jaką wydałam, to jest ta, Kuku i historia pająka. To była książka, którą wydałam e, jako pierwszą. Dziękuję Ci bardzo.
Jaka jest pani po prostu y, najdłuższa książka?
Najdłuższa to jest ta. To jest moja najdłuższa książka. Ona ma chyba dwieście stron. I zobaczcie, w niej nie ma w ogóle obrazków. I w ogóle nie ma ilustracji. Ona ma dwieście stron. I to jest najdłuższa książka do tej pory, jaką... Znaczy, jest są jeszcze, bo to będzie seria, tak? Więc będą jeszcze dwie książki z tej serii i ja już je napisałam, one są napisane i teraz czekają tylko, żeby je y, wydrukować. Więc właśnie ta seria to są naj, najdłuższe książki do tej pory, jakie y, napisałam.
Uwaga, pierwsze pytanie. Kto z Was już zaczął uczyć się czytać albo umie czytać? Ręka w górę. Brawo, dużo osób. Słuchajcie, teraz opuśćcie ręce. Powiedzcie mi, a kto może nie umie jeszcze czytać, ale za to bardzo by chciał się nauczyć? Brawo, dużo Was. A słuchajcie, a kto z Was lubi oglądać książki albo słuchać, jak ktoś czyta? Wszyscy prawie, brawo. Słuchajcie, czyli jesteście prawdziwymi miłośnikami książek. Kuku i Rajtek sprzątają pokój. Rajtek jest jamnikiem. To znaczy, że jest bardzo długi. Jego głowa jest tu, a ogon aż tam daleko. Rajtek chce, żeby ktoś go pogłaskał. Pogłaszczecie go tutaj za uchem. Kto go pogłaszcze? O, jak mu miło. Dziękuję. Będziemy jeszcze robić kolejne rzeczy, nie martwcie się. Aż zaczął się ślinić z tej radości. Fuj, Rajtku! Ktoś musi mu wytrzeć pyszczek. Idę tam do chłopaków na koniec, wytrzecie mu pyszczek. Wycierajcie pyszczek. Proszę, wycierajcie, żeby się nie ślinił tak. Powiedzcie Rajtkowi, jakie dźwięki wydają pojazdy, żeby łatwiej je znalazł. Jakie dźwięki wydają pojazdy? Brawo! Teraz Rajtek je bardzo, bardzo szybko znajdzie. Teraz Rajtek przynosi auta, a Kuku ustawia je na półce. Uwaga, liczymy, ile ich jest. Pięć, brawo, pięć pojazdów. Ale co to? Zobaczcie, tam za fotelem coś leży. Musicie mocno dmuchnąć, żeby przesunąć koc. Dmuchamy. Mocno. I patrzymy, co tam jest. To miś. Kuku przytula misia. Wy też przytulcie misia. Uwaga, kto przytuli? Przytulcie misia? Nie chcecie? Oni chcą się przytulić. Rajtek zasypia. Uwaga, musimy nas cicho, bo Rajtek zasypia. I wszyscy wysyłamy mu buziaka na dobranoc. Dobranoc, Rajtku. Idź, poszedł spać, jak Batman. Ja zobacz. Czy wiesz, jakie to jest uczucie? Tak? Dobra, to pokaż mi. Patrzcie na niego dobrze, co on pokazuje. Zły, brawo! Wiesz, co to jest? Zielony, brawo! Pokaż, co to jest. A wy zgadujecie. Uśmiechnięty, czyli jest szczęśliwy, tak?
Kiedy będzie następna część tej książki? E, następne dwie części tej książki są już napisane i one są już w wydawnictwie i są poprawiane, poprawione, tylko czekamy na druk teraz, czekamy na panią, która e, robi okładkę i czekamy na druk, więc powinna być w przyszłym roku. Nie wiem jeszcze dokładnie kiedy, ale w przyszłym roku będzie.
Skąd pani bierze pomysły na napisanie książki?
E, pomysły, wiecie, to jest trudne pytanie, ja nigdy nie wiem, co nie odpowiedzieć, e, bo te pomysły bardzo często tak przychodzą same, e, znikąd, na przykład, nie wiem, jak robię coś takiego bardzo nudnego, na przykład sprzątam, bo nie lubię sprzątać, i wtedy myślę sobie o czymś innym i wtedy na przykład pomysły bardzo często przychodzą, albo na przykład, nie wiem, rozmawiam z kimś, ktoś mi podaje jakiś pomysł, albo czytam jakąś książkę, oglądam jakiś film i na, na, na ich podstawie jakby one inspirują mnie do napisania swoich rzeczy. Podoba mi się jakiś motyw czy jakiś temat w tych filmach czy książkach i one właśnie dają mi pomysły do napisania swojej własnej e, historii.
Ile pani miała lat, kiedy napisała pierwszą książkę?
E, taką prawdziwą z tych, pierwszą książkę z tych wydanych, to miałam chyba dwadzieścia osiem albo dwadzieścia siedem, jak napisałam taką już prawdziwą pierwszą książkę, która została wydana.
Serdecznie dziękujemy pani Monice Kamińskiej za inspirujące i niezwykle wartościowe spotkanie autorskie. I mamy taki cytat tutaj dla pani, że sztuka dawania podarunku polega na tym, aby ofiarować coś, czego nie można kupić w żadnym sklepie, jak powiedział Kubuś Puchatek, i pani nam to dzisiaj właśnie dała, więc
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję. Dziękuję serdecznie.
dziękuję wam bardzo.